Siemaneczko, właśnie skończyłem robotę nad pewnym projektem w mojej byłej siłowni. Tam tylko plakaty zostały, troszkę sprzętu. A teraz siłownia się przekształciła w co innego. Także zobacz, co ja tu sobie teraz robię. Różne dziwne rzeczy, naprawdę przedziwne i przeróżne. Hotroad. Powstał hotroad. Ze stali nierdzewnej. Ciężki jak szlak, ale jest. Nawet jeździ. Chłodnicę ma. Nawet wirnik ma. Silnik V osiem z sześcioma rurami wydechowymi. <laughs> Oj, takie coś, zabaweczka. Jakieś czterdzieści pięć centymetrów ma. Tak wygląda teraz moja siłownia. Takie rzeczy tutaj teraz konstruuję.